Cześć, witam. Z tej strony Gandaflux, a w dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak skompilować sobie Spigota 1.8, jeżeli chcielibyście na przykład postawić serwer na wersji 1.8, bądź zaktualizować swój jakiś serwer, który działa na starszej wersji, właśnie do najnowszego Spigota. Pierwsze, co musimy zrobić, to przechodzimy sobie na forum Spigota. Link oczywiście do tego postu będzie w opisie filmu. Są tutaj mniej więcej wymienione wymagania, które musimy spełnić, aby właśnie tę wersję 1.8 sobie zbudować. Jest to 1 GB wolnego miejsca na dysku, 2 GB pamięci, Java 7 lub 8, Git i Bash zainstalowane. No jeżeli chodzi o pamięć i dysk, to wszystko wiadomo. Jeżeli chodzi o Java, to musicie sprawdzić, jaką Javę posiadacie na dysku, bo do uruchomienia samego Minecrafta wystarczy Wam Java 6. Natomiast, żeby uruchomić tego BuildToolsa, który jest nam dzisiaj potrzebny do zbudowania Spigota, jest potrzebna Java 7 lub 8. I jeżeli jej nie posiadacie, będziecie musieli ją po prostu sobie zainstalować. Jest tutaj link do strony Oracle. Tutaj jest takie okienko z możliwymi po prostu do ściągnięcia wersjami. Taki, jaki macie system, takie sobie wybieracie, ściągacie, instalujecie i wszystko jest jasne. Tu jest mniej więcej opisane, co trzeba zrobić na Linuxie, natomiast zakładam, że właściciele Linuxów dobrze wiedzą, co trzeba robić i nie trzeba im niczego tłumaczyć. Jeżeli chodzi o Gita, jest to taki programik, który też potrzebujemy. Jest tu oczywiście link do ściągnięcia go. Ściągamy sobie pod Windowsa, bądź przechodzimy sobie na przykład tutaj i ściągamy wersję 1.9.5. Instalujemy. Podczas instalacji pokazuje się tam kilka okienek takich z różnymi pytaniami, co tam chcecie ten. Nic tam nie musicie zmieniać, wystarczy klikać we wszystkich next i wszystko będzie w miarę dobrze zainstalowane. Jeżeli już macie zainstalowane, przechodzimy sobie do Git Basha. Uruchamiamy po prostu, jest to bash jak każdy inny. Przechodzimy sobie na przykład na jakiś tam dysk. Ja mam N, na którym trzymam wszystkie takie właśnie deweloperskie rzeczy, także przejdę sobie na ten dysk M. Wy oczywiście możecie to zrobić na CD, jak tam sobie chcecie. Robimy katalog Spigot i wchodzimy do niego. Teraz tak, potrzebujemy BuildToolsa. Możemy zrobić sobie to tak, że ściągniemy sobie, tu jest link, ściągamy sobie tego BuildToolsa na dysk.
I ten plik kopiujemy sobie po prostu do tamtego katalogu Spigot na dysku N. Możemy również cały ten tutaj tekst skopiować sobie i wkleić po prostu do okienka Gita. Wkleja się klikając prawym przyciskiem myszy. Natomiast jeżeli klikacie prawy przycisk myszy i nic wam się tutaj nie wkleja, musicie sobie tak, na beleczce prawym przyciskiem myszy nacisnąć Properties, bądź po polsku w polskim Windowsie jest to chyba właściwości, przejść do Options i zaznaczyć tutaj, to musi być właśnie włączone, Quick Edit Mode. Jeżeli to macie, to możecie właśnie sobie kopiować pomiędzy oknami. No można to też oczywiście można to też przepisać, jeżeli na przykład coś tam nie działa. No i to mniej więcej wszystko. Teraz już wystarczy tego BuildToolsa, używając Javy, uruchomić. Natomiast chciałbym omówić jeszcze jedną rzecz. Tutaj taki jest troubleshooting. Jest to taki post, gdzie są mniej więcej wymagania, właśnie jak uruchamiać BuildToolsa, natomiast tu na samym końcu są takie najbardziej podstawowe jakby błędy, które mogą się pojawić podczas instalacji i co z nimi trzeba zrobić, żeby się ich pozbyć. To warto tutaj zerknąć, jeżeli właśnie jakieś tam błędy wam się pojawiają, coś tam się nie chce zbudować. Warto zerknąć, bo być może jest tutaj już rozwiązanie gotowe. Teraz tak, samo BuildTools będzie nam ściągało trochę rzeczy z internetu, trochę rzeczy będzie musiało tutaj zbudować, przebudować. Trwa to, trudno powiedzieć ile. To znaczy zależy to tak, od prędkości naszego komputera i od prędkości naszego internetu. Naprawdę trudno określić, na niektórych komputerach zajmuje to 5 minut, na niektórych 10, na troszkę wolniejszych czasami 20 i pół godziny. No trzeba troszkę po prostu poczekać. Ja skorzystam z takiego triku montowania, że no, potrwa to troszkę krócej, nie będziemy tu musieli siedzieć 20 minut i patrzeć, jak się wszystko robi. Także uruchamiamy i hop. No i wszystko jest gotowe. Trwało to chwileczkę. Natomiast tak, wszystko jak się widać udało, jest sukces. Mamy tutaj w katalogu takie pliki jak CraftBukkit 1.8 i Spigot 1.8. Obydwa jary, jeżeli chcemy używać czystego CraftBukkita lub wolimy jednak Spigota, na tym po prostu pliku jar budujemy swój własny serwer. Natomiast tak, co jeszcze jest ważne i co musiałbym powiedzieć. Wiadomo, że są poprawki co jakiś czas, ten Spigot się po prostu aktualizuje, są jakieś nowe rzeczy się pojawiają i tak dalej. Tu macie changeloga. Jeżeli sobie to klikniecie, to tu jest changelog. Są to tutaj zmiany w Bukkicie, zmiany w CraftBukkicie i zmiany w Spigocie. Co dokładnie było zmienione, kiedy i tak dalej. Jak widać, ostatnia zmiana była tutaj 2 dni temu.
Tu była 9 godzin temu, tutaj tak samo. Także jedno przechodzi na drugie. To znaczy, jeżeli była jakaś zmiana na przykład w Bukkicie 9 godzin temu, to znaczy, że jakby w Spigocie to też się zmieni. To znaczy, bo Bukkit jest podstawą, na tej podstawie powstaje jakby Craft Bukkit, a dopiero na to są aplikowane patche Spigota i jakby z tego powstaje tak naprawdę końcowa wersja Spigota. Także jakby sam Spigot zawiera wszystkie poprawki, te, które są już tutaj też. Natomiast jeżeli chodzi o BuildToolsa, należałoby go ściągać na dysk za każdym razem, gdy chcecie przebudować sobie serwer. No, to znaczy, no ten tool akurat nie jest jakoś tam bardzo często zmieniany. Natomiast jak sobie tutaj skopiujecie tylko jakby część adresu, to zobaczycie, że jednak są tutaj pewne zmiany. Jest teraz wersja właśnie 24, zmieniona 13 stycznia. Także to jak będziecie przebudowywać serwer, możecie sobie zerknąć tutaj przykładowo, czy jest jakaś nowsza wersja i go ewentualnie ściągnąć. Bądź po prostu możecie sobie go ściągnąć nowego, korzystając tutaj z tego linka lub na przykład właśnie tutaj z tej linijeczki. No i no, tam dużo nie zajmuje, to się ściąga chwileczkę i... A tak jak mówię, no czasami są zmiany właśnie ważne, przykładowo w wersji 20 jest tutaj właśnie taki wymóg posiadania Java Development Kit zainstalowanego. Co jeszcze ważne? O troubleshootingu już mówiłem, natomiast wspomnę jeszcze raz. Tutaj pod koniec jest taka lista błędów, które mogą się pojawić podczas kompilacji. Oczywiście z rozwiązaniami, co należałoby zrobić, żeby ten błąd jakby zniwelować. Natomiast co ważne i co musiałbym wspomnieć, czasami jest tak, że wyskakują jakieś błędy kompilacji, że nie da się skompilować i tak dalej, i tak dalej. Szukamy na przykład tam u wujka, co byśmy mogli zrobić, wklejamy ten błąd, nie za bardzo tam ludzie też wiedzą. Mi się tak dwa razy przynajmniej zdarzyło w dwóch różnych wersjach, że właśnie nie chciała kompilacja przejść, natomiast pomogło coś takiego jak kasacja całkowita, bo tutaj wiadomo, tu jest pełno plików, które się ściągnęły z internetu. Kasacja tego wszystkiego i jakby po prostu ściągnięcie BuildToolsa jeszcze raz i ten BuildTools sobie pościąga wszystko od początku i niby na tej samej wersji, niby w tym samym czasie tam, a jednak ta kompilacja przebiegła poprawnie, nie wyskakiwały żadne błędy, także podejrzewam, że po prostu jakieś pliki, które były akurat ściągnięte wcześniej, przestały być potrzebne, natomiast skrypt tam ich nie skasował z dysku czy coś i one właśnie jakby tą kompilację psuły.
No i to mniej więcej wszystko, co musicie wiedzieć. No podejrzewam, że każdy z Was teraz będzie potrafił Spigota 1.8 sobie skompilować i uruchomić na nim serwer. Także dziękuję za uwagę. Poproszę łapki w górę, subskrybujcie. W następnych odcinkach więcej informacji na temat prowadzenia własnego serwera i ogólnie spraw minecraftowych.